Szanowni Państwo, na swoich mediach społecznościowych poinformowałem Państwa, iż widziałem nowy film Patryka Vegi pod tytułem Polityka oraz że ten film jest najlepszym filmem, jaki widziałem w życiu. Z powodu tego wyznania spotkało mnie z Państwa strony, proszę sobie wyobrazić, wiele następujących nieprzyjemności. To mało jeszcze widziałeś w życiu filmów chyba. Obejrzenie jednego filmu w życiu to powód do dumy? To mało pan widział w takim razie. Człowiek, który przeczytał w swoim życiu tylko Nowy Testament i dzienniczek siostry Faustyny, może uznać, że to najlepszy film, jaki widział, bo ogólnie niewiele widział. No i oprócz tego kilka zaledwie opinii, jakobym sobie ironizował czy żartował. Cóż za naiwność. Szanowni Państwo, przed Państwem recenzja znawcy kina. Prawdziwego konesera, można by powiedzieć. Eksperta kinematografii, dla którego obraz Patryka Vegi pod tytułem Polityka to najlepszy film w historii kina.
A ty, słońce, premierem zostałaś.
Serdecznie zapraszam.
News on the march.
Aby w pełni zrozumieć fenomen obrazu Patryka Vegi, należy sięgnąć do źródeł, do wiedzy filmowej, która jest tutaj. Muszą Państwo wiedzieć, że Patryk Vega podzielił swój film na rozdziały. Niczym Fontier, Levering, Vinterberg sięga zatem do wytycznych Dogmy dziewięćdziesiąt pięć.
Nie masz swojego zdania?
Chociaż oczywiście pewnie nikt nie wie, co to jest. Młodzież mówi w takich sytuacjach pozdro dla kumatych. Ja natomiast Google it. Dokonując takiego wyboru dla wytwornego widza, takiego jak ja, Patryk Vega pozwala poczuć się wychwalonym znajomością realizmu cynicznego, a więc obecnie dominującego nurtu współczesnej sztuce chińskiej.
Mam czy nie mam?
Jest ona tutaj serwowana równolegle, bardzo dostojnie podawaną zimną francuską falą. I szokujące jest w obliczu oczywistej tej niewiedzy jawna ignorancja ze strony polskiej krytyki sztuki filmowej. Zresztą nie pierwszy raz. Postawa, która zdaje się nie dostrzegać tego świadomego ruchu artystycznego.
Gdzie mi z tym?
Jak mawiał wybitny przedstawiciel francuskiej krytyki filmowej przełomu osiemnastego dziewiętnastego wieku Jean de Foucault, cnotą jest naigrywać się z krytyki nieuświadomionej.
Pełnomocnikiem ministra zostałem powołany ja.
No ale zostawmy tutaj formę, bo nie tylko ona jest maestrią. Gatunek obrazu Patryka Vegi już w samym tytule zdaje się wołać: jestem horrorem! Jestem musicalem! Jestem hardcorem! Nabrałeś się? Żałosne.
Odpalę koguta.
Proszę wybaczyć za ten pierwszy i obiecuję ostatni żart w dzisiejszej recenzji. Jawnie kwituje tu oscylująco Patryk Vega, bowiem do gatunku sztuki w samym tytule już. Nawołuje do kina, uwaga, politycznego.
Na rozkaz! Bawimy się, panowie!
Proszę zwrócić uwagę, polityka, kino polityczne. Jak blisko korelują te pojęcia ze sobą. Natomiast konceptualistyczny dualizm kolejnego wyboru artysty to jest coś, co dla przeciętnego widza takiego jak ty i jak twoi krytycy, których czytasz i oglądasz, rzecz absolutnie niewyczuwalna. Nie są to co prawda nawiązania, lecz naturalne przebicia, jak Bohun Wołodyjowskiego, Dawid Goliata, Goliat Dawida czy Spider-Man Spidermana. Nie nadążasz, to dobrze, bo to cię przerasta. Autor niniejszego wywodu, czyli bezprecedensowe ja, mam na myśli nie mniej i nie więcej niż to, że Patryk Vega swoim obrazem przebił takie tuzy kina politycznego jak Paolo Sorrentino w filmie Boski,
L'hanno definita strategia della tensione.
Wszyscy ludzie prezydenta Alana Pakuli
Unit one to Unit two. We're home.
i do bólu prawdziwe pokłosie Pasikowskiego. Niedościgniony. Vega, sięgając do najlepszych tradycji fowizmu wizualistycznego, ukazuje nieznane dotąd oblicze polskiej polityki. Obraża, <clears throat> obnaża ubrane, odkrywa zakryte, umywa umyte. A wszystko wedle najlepszych kanonów dziewiętnastowiecznego eksperta sztuki filmowej Gerarda Clisson. I jest w tym wszystkim zaskakująco obiektywny. Autorytet mediów tożsamościowych. Gość telewizji publicznej. Wyróżniony nagrodą Grzegorza pierwszego Wielkiego przez środowisko Gazety Polskiej. Z laudacją. Vedze udało się pójść własną drogą. W jego filmach zło jest złem, a dobro dobrem. Nie ma propagandowej matrycy. Jest prawda.
Cip, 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 cip,
Jednak Vega to także autorytet mediów opozycyjnych. Tutaj w miłej pogawędce z dziennikarzem antysystemowym.
Misiek, nie róbmy dramatu. Co to jest za problem wydymać się z facetem?
No dobrze, ale wróćmy do tematu, do dzieła sztuki filmowej i jego epistemologicznego hiperrealizmu. Ściślej mówiąc, neorealizmu włoskiego, który zdaje się tutaj co bardziej uświadomionych wołać o dostrzeżenie. Jaka jest polityka według Patryka Vegi? To rzeczy dotąd nieznane ludzkiej percepcji. To posłanka, która w Izbie Ustawodawczej zjada sałatkę. To romans polityka z kobietą, wpływy pewnego duchownego, a także odkrycie, że polityk partii opozycyjnej zdaje się być cynikiem. Doskonałe są to przedstawienia zgodnie z teorią systemową Waltza. Na szczególne uznanie, którego udzieliłby, gdyby żył włoski reżyser Maurizio Visconti, zasługują tutaj aktorzy, a właściwie ich wielopłaszczyznowe postacie stworzone na potrzeby tego dzieła. Moje osobiste wyrazy szacunku przesyłam szczególnie do pana Macieja Stuhra, który swój warsztat aktorski, prawdopodobnie wyszlifowany wedle najlepszej szkoły stanisławowskiej, został tu wykorzystany w sposób jak dotąd doprawdy niespotykany. Jest taki film
The man who has committed the greatest felony in American history
Frost Nixon
will never stand trial.
i rola Davida Frosta
Richard Nixon. Weren't they terrific?
odgrywana przez Michaela Sheena. Proszę zobaczyć.
It's not illegal. I'm sorry.
Te gesty, ta mimika, ta charyzma. Nie wiem, dlaczego mi się to przypomniało. Widz rozczula się nad świadomością iluzjonistycznego sionizmu wizualistycznego Patryka Vegi. Szczególnie wtedy, gdy dostrzega pustkę w oczach mózgu dobrej zmiany, gdy Maciej Stuhr, a właściwie postać, którą odgrywa ten fizjoterapeuta, mówi. A równość dla L G B T? A konstytucja?
I można tak rozpływać się nad dziełem Patryka Vegi, nad montażem atrakcji i skojarzeń. Bardziej gustownym i dynamicznym niż w najlepszych dziełach Finchera. Nad zdjęciami, których pozazdrościć może Andrei Tarkowski. Czy wreszcie dobór muzyki, przy którym blado wyglądają tanie zaloty Quentina Tarantino. Proszę zwrócić uwagę na jawne akcenty punktualizmu i serializmu.
Kobiety, wino, taniec, śpiew!
Najważniejsze jednak wydaje się to, jaki ferment wywoła ten film. Szczerze? Nie chciałbym być teraz w skórze partii rządzącej. A jeżeli miałbym wybierać między byciem Schetyną a kimś innym, to chciałbym być Jude'em Law. Syndykalna niemoc dadaistyczna.
Każda partia jest jak ul.
Nie wiem, co Patryk Vega powiedziałby, gdyby zobaczył swój film. Na pewno byłby zachwycony. Z tym pytaniem jednak muszę Państwa zostawić, gdyż muszę się pożegnać. Powiem jednak do widzenia przed puentą, by ona mogła właściwie wybrzmieć. Można sytuować film Patryka Vegi w różnoraki sposób. Mój ranking jednak wygląda następująco. Polityka Vegi, Długo, długo nic, Os Mutantes, Fellini, kiełbasa swojska prosto ze świni.
Tomo um banho de lua, fico branca como a neve.